Szanowni Państwo, w tym krótkim filmie chciałabym pokazać, jak łatwo i szybko można dołączyć do spotkania online za pomocą aplikacji Webex. Nie wymaga to zakładania konta ani też logowania się. Klikamy w ikonę aplikacji, następnie pojawi się komunikat o akceptację warunków korzystania z tej apki. Ja już tego komunikatu tutaj nie mam, ponieważ już te warunki akceptowałam. Kolejnym krokiem jest kliknięcie w zielony przycisk Dołącz do spotkania. Tutaj wklejamy link przesłany nam przez osobę zapraszającą, w tym przypadku przez nauczyciela. Pod spodem uczestnik spotkania, w tym przypadku uczeń, wpisuje swoje imię i nazwisko oraz e-mail. Jest on niezbędny podczas dołączania do spotkania po raz pierwszy. Przy każdym następnym spotkaniu nie trzeba już podawać maila. Robimy to jednorazowo. I gotowe. Klikamy jeszcze tylko dołącz, włączamy mikrofon, kamerę i możemy zaczynać. Powodzenia!